Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich na moim kanale po dosyć długiej przerwie. Hmm, tak, trochę było tej przerwy, ale już wracamy z kolejnymi filmami. Myślę, że teraz filmy będą dużo, cie, dużo częściej, jak były właśnie z Farminga dziewiętnastki. No i jesteśmy sobie na gospodarstwie, można powiedzieć, dokończając tamto gospodarstwo po dziadku, jakby spadek po dziadku, no to dokończając to chciałem po prostu zacząć nową, tak jakby taką samą serię, a tamtą z YouTube'a po prostu wycofać. Tak w sensie no usunąć film, żebyście ich nie widzieli oczywiście. No i co? Takim zestawikiem sobie lecę. W dzisiejszym odcinku sobie potniemy trochę drewna na tą przyczepkę i na, na tą. No i co? Wsiadamy sobie do samochodu i jedziemy. Nie wiem, jak to tam wygląda, bo ja tam u dziadka za, za często do niego nie jeździłem. Mm, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Myślę, że nie powinno być tragedii, powycinamy sobie trochę drzew. Nie ma co się aż tak rozpędzać. A pole tu jest jeszcze nawet ciągnik. Już widać z daleka ciągnik miał dziadek John Deere'a. I ta miał pługi i podejrzewam chyba taką sprężynóweczkę. Okej, to sobie staniemy tutaj. Na razie niech sobie chodzi. O, o, tak jak mówiłem, dziadek miał taką sprężynóweczkę, John Deere'ka, jak mówię, John Deere'ek fajny. Zobaczymy zaraz, czy odpala taki pług konny przerobiony na do ciągnika. Tu jest dom. Dom trochę opustoszały, ale będziemy w nim mieszkać. Telewizor jest, komputer jest, będziemy grać. No, rzeczy pierwszego użytku, czyli kuchenka, zlew, szafki, pralka, wanna, łóżko i tu jakieś graty. No ale dobra, ja tu nie przyjechałem spać, tylko brać się za mm, wycinkę drzewa. No tutaj podwórko jest dobrze. Yy, dobrze jest yy, posprzątane, widać, tylko nie jakie takie obałki, ale powycinamy sobie drogę tą, bo o, sarenki nadbiegają, patrzcie. Bo chciałbym sobie tutaj zrobić jakieś pastwisko dla zwierzątek, to był mój taki plan, wiecie, budżet mam jak na razie krojony. Co ja piły nie, nie mam, a mm, pierwszy wydatek, czyli kupno piły. Piłę sobie kupimy Stihla. Stihl, wiecie, Stihl zawsze jakoś taki lepszy. Pyk. Myślę, że się jakoś odkujemy za to drewno, to sobie końcówkę odciąć i to załadować na przyczepkę. Wejdzie nam to na całej długości. Nie wejdzie, dobra. Yy, czyli trzeba to będzie troszkę skrócić. Gdzieś tak o tyle. O pyk. I teraz już powinno wejść.
O, gitara. Teraz to, tylko żeby nam nie poleciało na płot. Nie poleci, dobrze się ścięło. Tylko porządzić, odciąć. Teraz to stąd wyciągnąć. Przymierzyć długość. Tu trochę przydugawe. A nie. To mi się odcięło. Trochę mnie ladży. Sorry za te lagi. Pyk. To jakoś się nie chce uciąć, ale dobra, to muszę drugą stroną, bo grubszą, żeby zawsze było przy, tutaj przy początku. Zepnę to sobie jednym paskiem. Dobra, już możemy chyba działać dalej. Okej. Tu raczej mi nic na samochód nie powinno pierdyknąć. No nie, wszystko idzie dobrze. Gładziutko. Cyk, tutaj sobie uciąć. Wziąć, wynieść i załadować, nie? Takie dłuższe też się dobrze ładują. Dobra, dalej tu. Yy, będę sobie chciał kupić do ciągniczka też. Yy, dłuższe, w sensie no, będę chciał sobie kupić do ciągniczka taką przyczepę na drewno, ale to w niedługim czasie dopiero, bo na razie jak widzicie, budżet jest strasznie krojony, jeszcze na piłę poszło trochę tych pieniążków, dlatego w niedługiej przyszłości. A tutaj tych drzewek to takie przerzadzone są, takie wiecie, cieniutkie to, to w łapę, o, pyk za środek, żeby było dobre przeważanie i wyciągnąć z lasu. A nie w tę stronę ja to wyciągałem. Hmm, też znowu słabo. Przez te krzaczory tak to wszystko. Dobra, to jest przyczepka. Pyk to w pół. Tę część na przyczepkę. Te cieńsze to będę ładował na przyczepkę. O kurczę, tutaj to się trochę wydłużyło. Cyk. No wiadomo, że to będzie przeważało, dlatego trzeba tą stroną. Spadło? Nie, tutaj się tylko to przetoczyło troszkę. Okej, dobra, sobie już chyba poza drugim pasem. Yy, no i co? To sobie jakoś wykarczuję. Ale dobra, teraz może bym takiego grubszego złapał. Na przykład takiego, tylko w którą stronę on poleci, o to jest pytanie. Spróbujmy może tak.
O, pięknie, w dobrą stronę poleciał. O, takiego grubszego to nawet lepiej się tu gałęzie poobcina. Na takie mniejsze kawałeczki się go potnie. No i dobra, tutaj tam chudszą stronę to na takie. Pyk. Na takie troszkę mniejsze. Najwyżej tam się trochę yy, pod, yy, podrówna trochę przy dwukółeczce, żeby to wszystko powchodziło ładnie. Dobra, podniosę już takiego klamota, nie podniosę, nawet przy korzeniu. Pyk, teraz, teraz to już powinienem to sobie wziąć na spokojnie. Dobra, pyk. Wejdzie. No jak nie powchodziło, tylko ja bym sobie może tutaj podjechał. A, ko korzenie łapie. Dlatego, żeby nie łapało korzenia. A, bo tu mi samochód łapie korzenia. Około, dobra. Trochę się mocniej podgimnastykuję. I pyk, dobra. Stąd sobie załaduję. Najpierw na tutaj na przyczepkę. O, o takiej szerokości wejdzie. Tego jeszcze chyba będę musiał na pół, no. I też sobie będziemy chcieli troszkę na deski, żeby je sprzedać. E, żeby nie tylko na, na sprzedaż, nie, bo z desek też będziemy sobie wiatę stawiać na przykład jakąś drugą drewnianą, bo ja tu będę chciał troszkę modernizować to gospodarstwo. To jest też za ciężkie, to to też na pół, dwa i pół metra, teraz mam metr i dwa, no to prawie, że tak na pół je przeciąłem. Pyk, pyk. Tutaj tak się trochę obładujemy. Tego też jeszcze będę musiał na pół ciachnąć, no w sumie no trochę gruby. Półtora metrówki teraz takie są. To te półtora metrówki tak trochę na pół weźmiemy. Dobra, tak się przypnie. Tu już jest taki trochę dłuższawy. Tego dłuższawego też wrzucimy na samochód. Dobra, tutaj to się już tak przyłapie. Tutaj są tylko dwa pasy, dobra. I resztę już wrzucimy na dwukółeczkę. Myślę, że dwa kursy to tu będzie sporawo. Wiecie, żeby na coś zarobić sobie, nie? Dobra, pyk.
Dwa kursy jak zrobimy, to już będzie dniuwa, że ho, ho. Dobra, pospinać to trochę tymi pasami, żeby to nie pospadało. No i dobra, podcofniemy. Może to już jakoś nakręcę. E, o te korzenie będzie mi zawadzało, ale dobra. Żeby wyjechać tak, żeby nie zawadzić żaden korzeń. E, jednak się trochę da. Tutaj mi drzewo zasłania przyczepkę, ale nie mogę też tak za szybko jechać. Nie będę go też aż tak katował, nie? Trochę sobie wolniej pojedziemy. Odcinki będą gdzieś tak po dwadzieścia minutek, żeby były zwią- żeby były związłe i trzymały się kupy. A właśnie, John Deere'ka miałem przepalić, ale to zaraz go przepalimy, zobaczymy jak tam, co tam się będzie z nim działo. Może trzeba coś wymienić, kurde, ale czuję, czuję tą przyczepkę, że jest ob-, obciążona mocno, bo tu czuję samochód strasznie. No ale co poradzić, nie? Jak się chce coś tam zrobić. Później już wiadomo, ta przyczepka będzie do takich rzeczy dorywczych, nie? Do wywozu jajek, czy tam czegoś ze szklarni na przykład. No ale dobra, może trochę bym podkręcił tempo, bo już teraz to na prostej jestem. No i dobra. Lecimy sobie szybciej teraz, już teraz to już na prostej to można trochę przyspieszyć. Już tam jak widzicie jest tartak. Obok tartaku nie przejeżdżałem, ale teraz właśnie patrzę, że jest. Będziemy to musieli zrzucić na tym tartaku ładnie i sprzedać. Tam jak widzicie stoi chyba Komatsu, kupił ten koleżka od tego tartaku takie, no do lasu, nie, żeby jeździło i woziło drewno. Tartak dosyć spory. Tutaj takie Komatsu stoi. O, i klasa jeszcze kupił. Czekajcie, gdzie to się to drewno sprzedawała? Hmm. Chyba tutaj z boku. Tylko... E, dobrze mówię, tutaj z tyłu to nic nie ma, ale nie ma tu nigdzie, żeby gdzieś sprzedać drewno. E, no właśnie. Bo tu nie widzę żadnej ikonki. W ogóle, żeby to drewno sprzedać. Ej, no bez kitu. Dobra, zdejmiemy to drewno. W tym, przy, w tym przydzielonym miejscu.
Pyk. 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 I pyk. No i dobra. Tutaj właśnie nie wiem, co się dzieje, nie ma chyba nikogo i dlatego tutaj nie wyświetla się nic na sprzedaż. Dobra, wiecie co, ja to tutaj zostawię. Yy, no i co, no i poczekam, aż ktoś przyjedzie i to sprzedam, nie? A my jeszcze jednego kursa zrobimy, w sensie tam polecimy. Ja to może załaduję z wami, ja już sobie, sobie tutaj przylecę i to sprzedam sam, nie? Bo pewnie ktoś tu musi być do tej, do tego Claasa, żeby to stąd wywieźć. Chociaż taką drobnicę to ręcznie można przenieść. Cyk. Cyk. Coś za to powinniśmy dostać. Nie wiem, z tysiąca. Może dostaniemy. E. Dobra. Pyk, pyk, u. Coś tu szarpnąłem mocniej. Teraz się samochód przechylił. Dobra, cyk. I wszystko gra i trąbi. Dobra. Wsiadam, nie będę tu zawracał głowy. Jadę jeszcze jeden kurs zrobię i... Yy, no i co? Coś pomyślę przy kolejnym kursie, bo tu nie ma nikogo. Godzina jest osiemnasta trzydzieści, a tartak jest do dwudziestej. Tutaj halogeny świecą, no to nie powinno być żadnych, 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 żadnych problemów ze sprzedażą tego. Ale dobra, jeszcze zobaczę, co się będzie działo później. Nie no, przyczepka jedzie z tyłu, pięknie, fajnie. Lecimy sobie po kolejny kursik. Umacniemy teraz też tego troszkę. Coś tam może się zrobi, nie? Wiem, że na pewno będę zbierał na kombajn, piętnaście tysięcy na Vistulę. No bo Vistula w sumie najbardziej się odnajduje w takich klimatach. Dobra, dalej będę leciał stąd, z boku, no dalej mogę z tego boku ciąć. Tu cieniznę. Cieniutkie takie. Obcinasz tu, bierzesz, o. Ładujesz na tą przyczepkę.
Pyk. Pyk. Później tu wynajmę kogoś z mulcherem, żeby przyjechał i te korzonki przetegował, prze, przemielił. I tyle tu będzie z tego drzewa, o. No i dobra. No nie, w dobrą stronę to wkładałem. Trzeba troszkę obeciąć. No dobra, przestabilizowało się. Pyk. No i dobra. No to teraz stąd dziabniemy. No i właśnie to się obawiałem. Pierdykło na płot. E, płot jeszcze trzyma. Widzowie, patrzcie. Hop. Pyk, obetniemy. Dobra. Korzystając z okazji, że już tu jesteśmy, przepalimy tego John Deere'ka, zobaczymy. Dobra, i e, odpalił. Coś tam jedzie, widać. Do tyłu zobaczymy, do tyłu też, tylko... Nie, nic go nie blokuje. Wszystko w porządku. Dobra. Jak widzicie, John Deere się tak prezentuje. Nie prezentuje się słabo, prezentuje się dobrze. Eee, no myślę, że coś z tego John Deere'a będzie. Chciałbym chociaż, żeby było, żeby podziałał trochę tutaj. No bo wiecie, zanim ja kupię coś nowego, no to tutaj trochę zejdzie, nie? Rozglądałem się, żeby kupić Władimirca, takiego w przyzwoitej cenie, ale wszystkie ciągniki są nie na mój budżet. Wiecie, ja mam trochę krojony budżet, dlatego nie za bardzo mi pasuje kupić jakiś ciągnik. Kupić ogólnie jakiś ciągnik. Dobra, teraz do przodu podjedziemy. To nawet żeby... O kurczę, to nawet żeby podwórko powiększyć, to już bym mógł. Bo już jest tak trochę rozszerzone. Tutaj przestrzeń obok niego. Cyk, przyczepka jest już obładowana, dobrze. A nie, to nie dobrze. Pyk, dobra. Stąd jeszcze włożymy i to grubego może ciachniemy. Jeszcze jednego.
Bo wiecie jak to jest. O, za coś tutaj uderzyłem. Wiecie, już się ciemno robi. Muszę to ciąć, póki jeszcze coś widać. To grubego dziabniemy tylko w tę stronę. Niech się położy. O, cyk. Dobra, żeby nie poszedł mi na samochód. O! Uff, pierdyknął. Dobra. Tutaj sobie to trochę podrobimy. O, no i dobra, już teraz tak takie coś, to co dźwignę, nie dźwignę. A, bo tu nie było odcinane. dziewiętnaście, cztery i siedem. Teraz będzie miał ile? Trochę mniej. dziewięć i osiem. O, taki malutki sobie przyciąłem. Ten już taki trochę grubszy świerk. Kurde, już ciemno się robi. Dobra, z tej strony teraz trochę podcinam tych grubszych. I ten, i wezmę się za, za, za załadunek tego. I polecę to sobie sprzedam. No dziewiętnasta, może ktoś już jest na tym tartaku. Pyk. Załadunek idzie szybko. Takiego grubego. Bo to ciachasz po kawałku. O, cyk, czekaj, skoczę. O, hopa. I cyk, i tu wejdzie jeszcze jeden taki dłuższy. O, taki nawet. dziewięć i cztery metra świerk. Wejdzie mi to, czy przesadziłem? Oblekłe trzeba odciąć, nawet taki kawalątek, żeby to tutaj weszło. No i nie, i ja. To tutaj jeszcze może kawałek takiego grubszego obetniemy i tam załadujemy. No i co, w kolejnym odcinku myślę, że zajmiemy się dalszą wycinką tego. No bo w sumie ta seria jest oparta na właśnie wycinaniu. Nie podniosę tego, u, sporo. Cyk, już takie coś to już raczej powinienem, powinienem podnieść.
Dobra. Teraz już na takie dłuższe to weźmiemy łodziki. Czy wilki nawet przecież w tym lesie, w tym, w tym lesie mogą być. Dobra, biorę to. I kurde, ale sobie cienkie obciąłem. Biorę to, ładuję i zabijam stąd małym lur, żeby mnie coś tu nie dopadło w tym lesie. Co ja sobie na takie małe to pociąłem? No tartak nie, no muszę dzisiaj polecieć, bo ma padać, w pogodzie widzę. A ja tam mam drzewo do, rozładowane i... Dobra. Jest jeszcze jeden kawalątek. Dwa nawet. Które... Oj, sobie powinienem wrzucić. Dobra, już ostatni i wsiadam do samochodu, palę światło i stąd wyjeżdżam. Dobra, tylko to sobie zapnę już trochę lepiej. E, no i dobra. Weź teraz stąd wyjedź. Okej. Teraz dać na fulla w lewo. Oj. Wiedziałem, że zahaczę. Tutaj to jest, o wszystko się zahacza, o te pinki. Jak się tego od razu nie wykarciłem. Dobra, jakoś wyjechałem. No i co widzowie, ja lecę sobie yy, po drzewo. Yy, no i co? Sprzedam sobie to drzewo na tym tartaku. Yy, zobaczycie sumę, jaka mi wyszła w kolejnym odcineczku. Czyli albo jutro, albo pojutrze, bo albo film będą codziennie, albo co dwa dni. No i co? Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Myślę, że nie przynudzałem. No i co? Zachęcam was do strzelenia subika i łapki w górę. I żebyście oglądali tą serię. No a więc co? My się widzimy jutro. Do zobaczenia. Cześć.